Dzisiaj postanowiłem zagrać na lifestealu na Anarchii GG. Powiem wam, że totalnie udało mi się zdominować ten tryb. Wpadło masakrycznie dużo killi, więc musicie oglądać do końca. Dzisiaj losujemy anarchiczną klatę, więc jeżeli chciałbyś wygrać, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i w komentarzu napis mi z Minecrafta. Powodzenia i miłego oglądania. Dobra widzowie, dzisiaj jesteśmy na totalnie innym serwerze, mianowicie jesteśmy na Anarchii GG. No i postanowiłem, że dzisiaj pogram trochę na lifesteal, bo powiem wam, że udało mi się ogarnąć w miarę jakiejś dobrej temki. Cały anarchiczny secik, mieczyk. No ten mieczyk anarchiczny jest trochę dziwny, bo on zmieni lekko nazwę tego anarchicznego miecza, bo dałem się oszukać, ale w sumie ma ostrość 6 i zaklęty ogień 2, więc najprawdopodobniej jest to on. Dodatkowe uderzenie plus 22%, więc jest to w sumie spoko. Udało mi się też ogarnąć w miarę z jakiegoś kita tutaj jakieś tutaj kluczyki, mamy też perłę, więc do trapów będziemy mogli się dzisiaj tepać, ale przed samym oczywiście tutaj tepaniem do graczy, no otworzymy oczywiście te klucze, no nie mogłoby się to inaczej odbyć. Otworzymy z animacją, mam nadzieję, że padną perły, bo w sumie tylko perły bym chciał. No perły to najbardziej by nam by się przydały. No i mamy totem, w sumie totem też nam się przyda. No i dobra, i mamy jeszcze do rzadkiej skrzynki, więc do rzadkiej skrzynki też oczywiście otworzymy sobie tutaj, więc otwieramy oczywiście z animacją. A, ten klucz nie jest do... A dobra, bo otworzyłem piekielną skrzynię zamiast właśnie zwykłej, więc szukamy tej rzadkiej skrzynki. Otwieramy rzadką skrzynkę, mam nadzieję, że coś nam mocnego wpadnie. Jakiś tutaj na przykład kluczyk. No i oczywiście kluczyk do piekielnej skrzynki. Czy to jest najlepsza skrzynka na serwerze? Nie, to nie jest, dobra, to nie jest chyba najlepsza skrzynka na serwerze. To najlepsza jest anarchiczna, ale piekielna skrzynka też jest spoko, może nam wypaść parę potek, więc to otwieram oczywiście też z animacją. No powiem wam tak, kluczy na trzeci klucz, tak to się robi oczywiście. No i wypadł nam statyw alchemiczny, co chyba no potek nie będziemy robić, no ale dobra, mamy w miarę jakieś tutaj itemy. Mamy jakiś zaczarowany przedmiot. Dobra, więc bo zacząłem się bawić tymi zaczarowanymi przedmiotami i miałem 22 na dodatkowe obrażenia, teraz mam 8, 11, o kurde. Z miecza 22% chciałem go ulepszyć i wypadły mi 5 dodatkowych procent obrażenia, więc no, ja to jednak mam szczęście. Mogłem jednak tego nie ruszać, bo były to w miarę dobre itemy. Dobra, poczekajcie, potrzebujemy na pewno jeszcze. Dobra, kupiłem pajęczyny i w sumie jeszcze kilo bierzemy i lecimy w takim razie się tepać do pierwszych graczy na serwerze. Pajęczyny nam są bardzo przydatne, jeszcze siekierę musimy wziąć na pewno. No i dobra, mam wszystko, więc lecimy tepać do pierwszej osoby. Mam nadzieję, że uda się tutaj zabić dzisiaj kogoś w dzisiejszym odcinku. Wydaje mi się, że to nie będzie trudne. Tepną jakiś ziomeczek tutaj prosto, tepamy do niego. Ciekawe, gdzie nas tepnie i tepną nas oczywiście o kurde, ej dobra, jaka to jest mocna klepa w ogóle na serwerze. Tutaj już widzę pierwszy kill, dobra, udało się pierwszy killa zrobić. Niepotrzebnie w sumie tą perłę rzuciłem, trochę spanikowałem, ale widzę, że tam jest ziomek i do niego od razu lecimy, więc no skaczemy do niego. Mamy też trójząb, który nam bardzo, ale to bardzo pomoże. No i tego ziomka uderzymy najprawdopodobniej, chociaż dobra, uda mi się go hitnąć, udało, więc bardzo spoko. Od razu tepnął nas jakiś drugi, ale na całe szczęście się ruszyłem. No i mamy dwa kile i dwa dodatkowe serduszka. Tak jest, dwa dodatkowe serduszka. Trochę z tą perłą spanikowałem akurat, mogłem jej nie rzucać, się totalnie tego nie spodziewałem, że to pewnie w takie właśnie miejsce. Tu są kolejni jeszcze gracze, którzy mogliby naprawdę być łatwym killem dla nas. Trójząb działa tak jak działa, no i niestety zablokowaliśmy się o drzewo.
Widzę, że oni naprawdę będą soczystymi killami. Na pewno tego gracza chciałbym bardzo, ale to bardzo zabić. Nam z loga? Nie, nie zlogał nam, więc kolejny, trzeci już kill od razu tutaj, jak najbardziej anarchiczne przedmioty. No robią jednak robotę, no robią, no nie powiem, no robią robotę tutaj anarchiczne przedmioty. Ziomek co w ogóle tutaj kmini, żeby nam uciec, ale zabijemy go bez problemu, tak mi się wydaje, więc ostatni, ciekawe ile ma serduszek, właśnie serduszka są zakazane na anarchii, więc to nie możemy zobaczyć, ile on ma, ale dużo on mieć nie może, tak mi się wydaje. Dobra, wchodzimy na to drewno, gonimy za nim cały czas, jak on nam jeszcze z loga ma 19 sekund i on powinien się zablokować jakieś klocki, żeby nam nie uciekł. Już dobra, hitnęliśmy go i on ma już fajerkę i się od razu podlał wodą. Kolejnego hita dostał. Kurde, że ja mam to dodatkowe obrażenie na 5 i mega, mega to zrąbałem, no ale udało się killa zrobić, mamy dodatkowe serce, które będziemy mogli sobie sprzedać oczywiście tutaj na ryneczku, bo serca akurat drogo chodzą, z tego co pamiętam. W miarę jakoś tam chodzą. Mam też staty na minus, ale spokojnie, dziś odrobimy w miarę te statystyki. Musimy też pery kupić. Set trójkę miał, no bardzo, ale to bardzo słaby set. Woda na pewno też się przyda, da jak najbardziej. Żelazo to wywalę, to też wywalę. Lecę kupić szybko jakieś perły na spawna i lecimy tepać do następnej osoby. Dobra, jedna para kosztuje 900 monet i po tyle właśnie widzę, że chodzą te perły, więc tak kupimy może z dwie, trzy, coś takiego powinno być w miarę git. Widzę, że są trochę droższe. Dobra, dwie perły powinny starczyć, jak najbardziej. No i co? Tepam do następnej osoby. Tepam do osób i tepnę do Antka Gaminga, mam nadzieję, że mnie zaakceptuje. Dobra, tepnął mnie jakiś Kamilek, zobaczymy, gdzie on mnie zaakceptuje. Biorę od razu perłę w łapę i to będzie do trapa, to będzie na 1000% trapa. Tepnął mnie chyba jeszcze jakiś inny ziomek, no i tepnął mnie na spawna, tepnął mnie na spawna. Tepnął mnie jeszcze ten Antek. Trzy osoby zaakceptowały mnie, w cztery osoby mnie zaakceptowały w jednym momencie. No niestety, więc musimy tutaj tepnąć może jeszcze raz do tego Antka Gaminga. Mam nadzieję, że teraz nas zaakceptuje jeszcze raz, że on pewnie teraz nie wie, że tepnęliśmy do niego. W ogóle dostaliśmy od niego potki na siłę, więc też się to przyda. Wypijamy szybko te potki, trochę się stresuję, widzowie. Mam nadzieję, że uda mi się, no właśnie, tepnął nas do tego trapa. Że wyszliśmy z tego trapa od razu. No i oczywiście do niego lecimy i zabiliśmy tego gracza. I co on miał? Co on miał za itemy? Miał w sumie itemy czwórki. Ale chciałem do niezłego trapika tutaj wziąć, ale na szczęście, na całe po prostu szczęście, no pery oddają i dzięki perłom mogliśmy po prostu wycykać. Ciekawe, jak ten trap w ogóle wygląda. Wydaje mi się, że ten trap, no kurde, a wygląda tak klasycznie, tak klasycznie, klasycznie. To by się też nam na pewno anarchiczny kilo, który jest mega, mega drogi. Mam nadzieję, że w następnym odcinku właśnie uda mi się go już zrobić. Z takim anarchicznym kilofem, no byśmy jednak totalnie mogli tutaj pozabijać mocniej graczy. Idę kupić na spawn jeszcze jedną perłę i lecimy. Perła kosztuje mi $1000, zostało mi jeszcze 2000, no niestety. Więc musimy tepnąć do jakiegoś heksana. Wydaje mi się, że ziomki bez rangi są szczerze najlepszymi możliwymi trafami. Bo jednak wiecie, oni mają rangi, no i mają cięższe te itemy, a wiecie, gościu z rangą no jednak będzie łatwiej. Dobra, tepam do gracza, mam nadzieję, że teraz jakiś gracz tutaj mnie nie tepnie mocnego trapa. No i tepnął mnie, powiem wam szczerze, Nie wiem, o co tu chodzi. No wpadliśmy mocnego trapa, nawet nie wiedziałem, jak z niego wyjść, ale wszystko oczywiście jak co odcinek, no nie mogło się obejść bez po prostu padnięcia na odcinku. No i sobie odcinek oczywiście tutaj musieliśmy padnąć, no bo jak to jest za odcinek bez padnięcia, tak? Co jest za odcinek bez padnięcia? Jeszcze może jakieś tutaj itemy mam, żeby może tepnąć jakiegoś gracza, chociaż kurde wszystkie anarchiczne itemy straciłem, dosłownie wszystkie. Naprawdę straciłem to w takim trapie, że nie dało się nawet z niego uciec totalnie, no niestety. Chyba żadnych takich anarchicznych itemów, żeby już sobie założyć na właśnie kolejne tepnięcie nie mam. Wiem, tylko niestety jedyne. No mówi się po prostu trudno, mamy, było całkiem spoko, ale z tego trapa jak tam wpadłem, to chyba nie było totalnie ucieczki, było ich tam dwóch, no i to chyba nie było ucieczki. Możecie koniecznie znać w komentarzu, czy z tego trapa udało się ogólnie uciec. Dobra, widzę, powiem wam, że wbiłem trochę po dłuższej chwili tego dednięcia i w miarę jakieś tutaj diamentowe itemy mam. Wiadomo, nie są jakieś tu najlepsze, ale spróbowałbym szczerze jeszcze tepnąć do jednej osoby może w dzisiejszym odcinku. Tylko no nie mamy też koksów, ale tepniemy do, mam nadzieję, takiej osoby, która nie będzie jakoś miała dobrych itemów. Mamy 41 śmierci i 37 zabójstw, ale spokojnie, to są szczerze, no wiem, tragiczne statystyki, ale jak na chyba mój trzeci raz zagrania na serwerze, no jest to w sumie całe. Dobra, zanim się po prostu tepniemy, pójdę szybko na spawna kupić chociaż jedną perłę. Dobra, jesteśmy na spawnie i lecimy w takim razie kupić szybko tutaj prosto na rynku jakieś perły. Mam nadzieję, że to się uda, tylko żeby te perły były w miarę przystosowanej cenie. Gdzieś tutaj powinien być takie coś jak... Dobra, dopiero teraz się skapnąłem, że ja na rynku mam anarchiczną klatę, anarchiczny łuk i dodatkowe serca. Dopiero teraz się skapnąłem. To w sumie możemy sobie wystawić. Zapomniałem totalnie, że to mam. Tutaj jak najbardziej wystawimy, tylko zobaczę, po ile to chodzi. Rynek oczywiście tutaj sprawdzimy i weźmiemy sobie zbrojenia i po ile taka klata może chodzić. Kosztuje po 10 tysięcy. W sumie możemy to wystawić. Miałem to za 9 tysięcy, wydaje mi się, że powinno się szybko sprzedać. No i lecimy kupić w takim razie te perły, tylko nie mogę ich totalnie znaleźć na rynku w jakiejś normalnej cenie. Dobra, to jest za jakieś 1000, więc to trochę zakupimy. Dobra, także tepamy do osoby, mam nadzieję, że jakiś tutaj ziomeczek nas zaakceptuje. Tepamy do jakiegoś kacperka, bez koksów, ale z refami, <laughs> zawsze to coś. Lepiej może jeszcze szybko seta. No i mam nadzieję, że ktoś nas tutaj zaakceptuje. Jak coś, no to tepamy do... Tak, dobra, tepnął nas, zobaczymy, gdzie on nas zaakceptuje. Tepnie nas w jakieś miejsce, z którego będzie się dało wyjść i tepnął nas oczywiście do trapa, ale tutaj widzę, że są diamentowi i mają bardzo słabe itemy. Teraz ten ziomek będzie, o kurde, o kurde, o kurde, ej dobra, oni są diamentowi. I zepchnęliśmy dwóch i mam jednego killa. Ten ziomek się altuje sobie, altuje ziomek, ale on sobie altował, kurde, i przez to, że sobie altował, se przeżył. Nie wiem, mega dziwne, ja bym szczerze skoczył na dół, ale nie wiem, czy ja przeżyję. Nie, możemy spróbować, dobra, skacz do tej wody, skacz do tej wody, do tej wody na pewno uda się wskoczyć. I czy on tutaj jest? Czy on tutaj jest ten ziomek? Co żartował, no sobie, kurczę, stracił mniej HP i totalnie sobie przeżył. Bo widzieliście nawet, jak go ścina, ale no, <laughs> taki kill zrobiony i tutaj jeszcze ten jego kolega sobie zginął. Miał bardzo, bardzo słabego seta, ale coś tak czułem, że właśnie takiego gracza lepiej tepnąć.
Bo wiadomo, no oni mają takie, wiecie, najlepiej tepać do graczy bez rank, bo jak tepasz do graczy bez rank, no to masz większą pewność, że oni mają bardzo słabe itemy. No i udało się jakiegoś tutaj killa po dedzie zrobić z diamentowymi itemami, <laughs> no nieźle. Tylko nie wiem, gdzie właśnie jest tamten gracz, wydaje mi się, że on już sobie chyba uciekł gdzieś na spawna. Kupujemy jeszcze jedną perłę i lecimy w takim razie tepnąć do jakiejś tutaj osoby. Wydaje mi się, że Hubert 13 będzie idealną osobą, żeby się do niego tepnąć. Zobaczymy, gdzie on zaakceptuje w diamentowych itemkach i jak najbardziej. Weźmiemy sobie, o dobra, tepną nas i weźmiemy sobie od razu to może schowamy. I tepną nas i oni też są diamentowi, nie wiem, czemu to mam takie masakryczne lagi. Ale dobra, co to jest, co to jest, gdzie oni... Że oni sobie razu już tą wodę właśnie tutaj wzięli. Nie wiem, czy uda mi się do nich wejść, jak ja mam tak bardzo mało bloków. Więc wchodzimy tutaj. Oni wszyscy są diamentowi, wszyscy dosłownie, tylko żeby mi nie zlogali zaraz. Tutaj jest ziomek, który ma bardzo tego seta diamentowego i on wali dosłownie małe hity. Ale my mu walimy zdecydowanie większe hity, więc powinniśmy go tutaj na luzie zabić. Dobra, jakby on jeszcze padł do swojego trapa, jest, to było coś pięknego. On nie ma najprawdopodobniej refilia, jeżeli ma, no to jest już... On pada, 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 pada. Widzę, że jak pada, po tym, że... Ale ma trójząb, my niestety tego trójzęba nie wzięliśmy. No i to przez to, że ma ten trójząb, no to tam ucieknie, kurczę. Taka kolejna sytuacja na killa, ale gracze sobie raz uciekli. Tam widzę, że jest jakiś niczek, więc od razu może do niego polecimy. Dobra, i nas nie widział. I bierze, i oczywiście go tutaj bijemy jak najbardziej. Raz nam uciekł, od razu, od razu, od razu. Próbuję on coś tutaj zrobić, ale ma tarczę i on może nie mieć dużo serduszek. Może się dopiero właśnie tutaj stakować, więc kurde, wypadałoby takiego szczerze killa zrobić. No nie, no nie może mieć dużo serduszek, on musi zginąć. Ciekawe, czy kolega mu w ogóle pomoże. On musi mieć bardzo mało serca, już sobie teraz zjadł mięsko. Co się będzie regenerował, jakaś podwodna w ogóle walka. Ten ziomek nam odda killa. Ej, totalnie jego kolega mu tutaj nie pomaga, oni go chyba zostawili, zostawili go. Nieźle. Dobrze, że on w sumie zrobi coś takiego, bo teraz będzie mu walić zdecydowanie większe hity. Nie no, ziomek, co ty robisz? Co ty robisz, stary? Tutaj jego kolega w ogóle przyszedł mu pomóc, <laughs> nie, jednak go nie zostawił. Szkoda, bo kurde wiecie, no tak to byłoby spoko, gdyby go zostawił. Łatwy kill. No, ale z anarchicznym mieczem już byśmy go dawno, dawno poskładali. Tak to on robi jakieś tutaj łuka, nie wiem, o co chodzi, ale już jego kolega właśnie pomaga. No i przez to, że on mu pomaga, no to totalnie nic mu nie będziemy mogli zrobić. Chociaż ja go cały czas będę tutaj bił. Zabiłem, plus kurde, no nie no, żadny plus, sorry, pomyliło mi się. Słabego bardzo seta, no ale killek tutaj zrobiony. Teraz musimy poradzić sobie z tym graczem, ale on ma trójząb i powiem wam tak, ja szczerze poszedłbym z nim na powierzchnię, on ma zdecydowanie mniej serduszek, tylko ma ten trójząb, a ja przez to, że nie mam tego trójzęba, no to będzie nam mega trudno, więc ja bym zrobił coś takiego i po prostu poleciał do góry, niech on tutaj do nas wejdzie. Jak nie powiem tak, z anarchicznymi temami byłoby nam zdecydowanie łatwiej, gdybyśmy mieli anarchiczne itemy, no ten ziomek by już witał spawna, ale dobra, odknokował nas. Ma ten trójząb, no i patrzcie, jak działa ten trójząb. Ja go zapomniałem niestety wziąć, ja się totalnie tego nie spodziewałem, ale spokojnie powinniśmy dać sobie radę. Przez to, że nas bije na powierzchni, to będzie nam mega łatwiej. Zresztą on widzę, że ma sharpnessa, my takiego sharpnessa nie posiadamy. Nie no widzowie, nie wiem, co w takiej sytuacji zrobić, nie mamy dosłownie nic. Dobra, mam łopatę, więc pójdziemy sobie pod ziemię. Tylko widzicie, on się boi wejść z nami w kratkówkę tak samo. Totalnie się boi z nami wejść w kratkówkę, bo kurde, ja próbuję tutaj wejść z nim w kratkówkę, wiecie, coś tutaj wykminić, a on tylko używa tego trójzęba. Dobra, tam widzę, że jest powierzchnia, więc lecimy na tą górkę Mam nadzieję, że przez tą górkę uda mi się jakkolwiek, kurde, coś zrobić. Że nie ma sensu się z nim bić, tak szczerze, po prostu uciekniemy od niego. On ma sharpnessa, fajerkę, no my tak nie mamy. A że jesteśmy na lodzie, no to po prostu uciekniemy mu bez problemu. A nie, on się jednak po prostu trójzębem jeszcze do nas pcha tutaj, niestety. No i przez to, że jest jeszcze ta woda, no to nas dogoni na 1000%. Nas tutaj dogoni, chociaż mam 4 sekundy, ale to i tak nic nie da przez to, że mam ten trójząb, jeszcze raz go użyję. Nas niestety uderzy, tak jak myślałem. No powiem wam, ciężko, ciężko mi tutaj zorać, wydaje mi się, że nawet nic nie zrobimy. Jesteśmy w takim, wam powiem, ciężkim terenie, przez to, że tu są wszędzie takie górki, a nie ma takiego płaskiego dosłownie terenu. Ziomek jak w ogóle w nas spamuje, on tylko w nas spamuje. Dobra, udało mi się wyjść na spawna, więc wydaje mi się, że takim akcentem możemy skończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że on się wam bardzo spodoba. Stawcie łapkę, suba i w komentarzu napiszcie swój nick, bo oczywiście losujemy masę dobre itemy, więc no, to było na tyle. Widzimy się w jutrzejszym odcinku, siemano i yo.